Siemanko widzowie, dzisiaj gościmy w Tarnowie, w Tarnowie Podgórnym, dwudziesta szósta kolejka klasy okręgowej. Jak słyszycie, troszkę na zachrypniętym głosiwie, bo jak wiadomo, w Poznaniu wczoraj nastał mistrz Polski. Gościmy u drużyny Tarnowi, Tarnowo Podgórne dwa. W pierwszym meczu pomiędzy tymi zespołami padł wynik dwa do jednego. Wygraliśmy wtedy rzutem na taśmę w dziewięćdziesiątej piątej minucie. Tarnowia to drużyna raczej z dołu tabeli, bodajże czwarta od końca. To my jesteśmy dzisiaj faworytem w dzisiejszym spotkaniu. Na razie kolejka układa się po naszej myśli, ponieważ drużyna Błękitnych, która depcze nam po piętach w tabeli, przerywają mi tu, ej, zbierzcie grzybki, bo Żeglu kazał. Także wracając do tematu, drużyna Błękitnych, która depcze nam po piętach, w swój wczorajszy mecz zremisowała, więc jeśli my dzisiaj tutaj przechylimy szalę na naszą korzyść, no to będziemy już mieli trzy punkty przewagi nad trzecią drużyną, co umocni nas na miejscu barażowym. Także piękna pogoda, piękny obiekt, nic tylko wygrać. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Bang! Drodzy widzowie, kibice, obserwatorzy, należą Wam się słowa wyjaśnienia. Dzisiejszy materiał jest okrojony i w nie najlepszej jakości wyprodukowany. Zawiodło wiele czynników, od człowieka, po sprzęt, po zdarzenia losowe. Nasz główny operator Kevin w dniu meczowym od rana popadł w małe problemy zdrowotne, co wykluczyło go udziału w nagrywkach. Czasu nie było za dużo, działać trzeba było szybko, materiału, narzędzi nie mieliśmy też zbyt wiele, także posiłkowaliśmy się tym, czym mogliśmy, czym dysponowaliśmy. Wycisnęliśmy z tego materiału maksa. Krótko mówiąc, daliśmy dupy na każdej płaszczyźnie, ale mam nadzieję, że nam to wybaczycie. Jesteście zajebistymi typami wszyscy, także wiemy, że nam wybaczycie. Nie zostawimy was samych. Z naszej strony biorę to na siebie, że następny materiał będzie na takiej petardzie, że zapomnicie o wszystkich mankamentach, jakie do tej pory bywały w naszych produkcjach. A do tego rzucimy wam jakiegoś zajebistego skina, takiego, jakiego jeszcze nie było. Także liczę na waszą wyrozumiałość. Z naszej strony jeszcze raz wielkie przepraszam w imieniu całej, całej ekipy Pompa T V. W ramach rekompensaty rzucimy wam takiego skina, jakiego w historii tego kanału jeszcze nie było. Także pamiętajcie, że z kodem ISAMU macie dziesięć procent przy doładowaniu oraz dwa i dziesięć złotego na start. Oczywiście strona dla osób pełnoletnich. Wielkie sorry, bang. No tyle. Mogę was tylko przeprosić. Jest jak jest. Będzie tylko lepiej. Także wielkie sorry i big up.
Super piła.
Piła, dobra piła. Dobrze, brawo.
I mamy rzut rożny. A szybko szczelić, nie? A podlewali trawę przed meczem, czy nie? Nie. Pewnie sucho, nie? I, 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 i.
Ten aparat przewyższa moje zdolności.
I, i.
Ja pierdzielę.
Aj.
Bo źle
Jedziesz, Wiciu, na...
Jakby on po pięć bramek na mecz strzelał, to już on by do roboty nie zrobił.
Mówcie sobie!
Ale masz Dobra. Głos po, po kotle, nie? Troszkę taki zmęczony.
No, no nie, no ja już zaznaczyłem na, na wstępie.
Coś tam żeś zaśpiewał.
No, darcie papy było wczoraj, no. Piłem czteropaczek o trzynastej, już sobie pociągiem jechałem z ekipą, jak za starych lat, nie? Mówię, na, nigdy w życiu nie piję pilsa w puszce. Wczoraj sobie wziąłem tego pilsa w puszce, bo on mi się tak z młodzieńczymi latami kojarzy. No i poszliśmy wszyscy na ten pociąg, kurwa, i tak, wiesz, już żeśmy sobie poddymili jeszcze jak jasno było, nie?
O, ale ta piła była dobra. Ale dobre piły dają.
No. Aj. Szczelimy, szczelimy. Do przerwy szczelimy na pewno.
No niech wjebią jedną, drugą, a jakąś taką pojebaną bramkę niech wjebią, żeby człowiek się obudził.
No, taką crazy.
No. Puścić żegla takiego, że przewrotę zajebał jedną i chuj.
Przyklej!
A, nie to
Brawo, Hubi!
Brawo, brawo!
Myślę, Kubi za ten sezon to medal powinien dostać, nie?
Brawo, Hubert! Kurwa, no szef obrony, nie?
Daj mu, daj mu!
Aj.
A Bakuś też dobrze szedł. Nie no, ale panowanie nad piłką to ma.
Ej!
Tobi, cała Tobi.
Kartka!
Panowanie ma nad piłką i nie w głowie mu się przewracać, kurwa.
No musimy go nauczyć na przyszły sezon, żeby się wyjebał. I wiesz, ile karnych będzie? pięć sześć na sezon?
Może go wyślemy na kurwa treningi do teatru.
Frigo? Sponsor, słuchaj, taką robotę do ciebie robimy, jesteś bogaty, zarabiasz se hajs na mnie i na mojej drużynie, fajnie, fajnie, dobrze ci daliśmy szansę, a teraz nam musisz dołożyć trochę pieniędzy, żeby młodzi z piłkami latali. Z trzydzieści tysięcy jakbyś mógł. Pozdrawiam. Nie ma nigdzie młodych. Młody się ładnie ubierze, będą sobie biegać cały sezon, nie?
No.
A w Jarosławcu mamy, o Jezus, pełno młodych. Oni na każdy mecz by jeździli.
Ojej. Z domu by uciekali.
Gol. Ja.
Kur kurwa!
Jak? A, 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 a jak? Jak? Jak to się stało? To jak to się wydarzyło?
Urbi największy taran w ataku? Nie włożył?
Ja
Nie było, nie było, nie było.
Ej, ale zdarzają się takie rzeczy. Pamiętasz, jak w Łowieczkach byliśmy? To też tak było. Grobowa atmosfera, nikomu się nie chciało mordy otworzyć. Na boisku też kurwa grali tak, wiesz, jakby spali. Niby mocny skład był, ale nikomu się grać nie chciało, wiesz, o co chodzi?
Kurwa, niedziela trzynasta. Kurwa niby
No dzisiaj taki jakiś jest spokój, nie? Tak jak
Tak jakoś jest, nie wiem. Za gęste powietrze chyba jest.
i u nich, i tu cisza.
Tak.
tak jednostajnie, nie? Żadnego przyspieszenia.
Musi ta bramka wpaść, żeby chociaż tamci spróbowali nas pogonić.
Tak, to wtedy coś się zacznie dziać.
Dobra piła.
Tobi tam musi ruszyć.
Tobie jeszcze nawet nie wie, że przyjechał dzisiaj na mecz.
No, musi się troszkę
Musiałby poskręcać.
rozbrychać.
Jedyny, który nigdy nie zasypia, to jest Wiktor. On cały czas jest odpalony.
<laughs> No, gotowy w każdej chwili.
Jak zrobimy go w chuja, no to wiesz, co on sobie pomyśli, nie?
Mhm. Aha, no dobra, dobra.
Ej, gol.
Jest.
Ja pierdolę.
Nie. Gol! Kur... Nie! Ręka! Ręka!
No halo?
Proszę Państwa, wygląda na to, że mamy rzut karny. Na razie na osiemdziesiąt procent, ale bramkarz drużyny przeciwnej wkurwiony, więc chyba jest jeden aha.
No. Znaczy ja mam coś do gadania.
Numer siedemnaście. Dawid Urbanek bierze piłę. Proszę Państwa. Urbi musisz, Urbi musisz.
Ja nienawidzę karnych. Cały się stresuję.
I jeden do zera na raty Urbi wkłada głową.
Bo on nie lubi nogą, woli głową. On se sam wystawkę zrobił.
No, on chciał koniecznie głową.
Tak jak Sousa wczoraj.
No, jak Sousa. Pięknie.
Dobra, teraz się zacznie dziać trochę. Bo oni muszą podgonić, to nam się zrobi łatwiej z przodu.
Teraz się roz... Teraz się zaczyna mecz, teraz się zaczyna.
Czemu nie możemy tak jak ostatnio na przykład, nie wiem, sześć bramek strzelić?
Tak, kurwa, za nudno by było.
Za nudno, mówisz?
No nie, nudniej niż dzisiaj nie może być, ale...
A nam by się przydały. No mi, mi się przypomniał owieczki, tylko no...
Ja mówię, będzie sześć zero, a tu ledwo przerwa się skończyła zero zero, nie?
Z Pałkowem.
Później co? Z Pałkowem, tak?
Niech będzie jak Lech. jeden zero starczy, idealnie pasuje, nie?
Bo no.
No tak, ale na odcinku będziemy zamuleni. <laughs> Niech tu się dzieje, jakieś
No, no nie, nie.
Się musi dziać, niech się leją.
przewrotki robią.
A ja mówię, a my siedzieliśmy tam, wiesz, nic się nie działo, nie? Gwizdek, nie? Ja mówię do dziewczyn, mówię, to już jest przerwa?
Brawo, cisnąć, cisnąć!
One mówią, na wie, chyba nic nie było, nie? Ostatnia, wiesz, drużyna w tym, nie?
Ale wyczuł go jebany, nie?
I za chwilę, wiesz...
Bramkarz, ty kurwa skurwysynku.
No też tak mówię, ja mówię, będzie coś, mi się mówię, będzie sześć siedem zero.
No on o kontrakt walczy ten bramkarz, wiesz?
A...
A on nie wie, że my mamy, a że my mamy y, dwóch.
A tu ledwo, ledwo, wiesz, jeden zero, nie?
My nie potrzebujemy. Jeszcze żegla mamy, jakby z dwie setki wypił, też na bramkę wejdzie.
Dobre, brawo, brawo!
Brawo.
Brawo! Już tam zobacz.
Mimo jakiegoś znaka w kieszeni, co wyżerował kepsa, czy co?
Kebab, kebab.
Brawo!
Brawo, brawo!
Brawo!
Że nie cisną. Dobrze, że nie prasują, ale...
Nie, im się chyba nie chce, wiesz? Jak ja bym stracił bramkę, to bym próbował zeźryć komuś buty, nie?
Uważaj, uważaj!
Miciu za długo czekał za piłką, przyszedł sam. Jestem ciekawy, ile on ma przebiegnięte. Trzeba kupić kiedyś te sprzęty i im po prostu dać. Jestem ciekawy, ile...
Ile przebiegnie w meczu, nie?
No. Sponsor, słyszałeś? Takie potrzebujemy, tu zakładasz i tu ci mierzy. Ja wiem, że masz pieniądze.
Może nie wytrzymałość,
Trener będzie miał dane do chuja.
Nie lubię takich momentów.
Brawo!
Brawo!
Wstawaj, wstawaj! Trówki.
Kaszel po surówce i chuj.
Może wyglądam jak koza, ale trawy nie lubię. Micho. Miesiana, miesiana z frytką. Ja dzisiaj zrobię trening. Potem jeszcze na babę wejdę, to to zejdzie.
A ja. Jest jakiś am am kebab.
Am, am, to nie, to brzmi, źle brzmi.
Ja ma najlepszą ocenę z wszystkich.
A ten tutaj, pokaż. Kebab mieszana.
Rolo, no.
Sosu czosnkowego. Zero surówki, zamiast surówki frytki.
Dobra.
Ciekawe, czy Polak odbierze, czy nie, bo w środzie jak dzwonisz po kebab, to jest dobrze pan, smaczny pan, sosy pan.
I na końcu nie dowożą.
I na końcu musisz wysłać adres, bo nie zrozumiał nic.
Yy, dzień dobry, dzień dobry. Yy, ja chciałbym zamówić rolo kebab. Yy, rozmiar taki standardowy. Średni albo mały?
Średni.
Średni. Średni.
Pan.
Mięso mieszane. Sos czosnkowy, tak?
Tak. I, i ketchup.
Czosnkowy. I trochę keczupu. I bez surówki, zamiast surówki frytki, dobrze?
No. Coś to?
Gol! Eee, też tortilla, rolo?
Ale no wiedziałam, wiedziałam.
Duże rolo, mięso mieszane i sosy mieszane.
Kurde, super. Jest, mamy dwa zero.
I to będzie wszystko. Czy coś do picia?
Y, y, Pe Pepsi Max albo Cola Zero.
Eee, Pepsi Max albo Cola Zero.
Półlitrowe, ale zero, bez cukru.
Najlepsze.
Tylko normalne.
To ja nie. Chcesz normalną kolkę? To nie.
To bez picia w takim razie.
Śliną popijemy.
To wszystko.
Śliną, a może setę? O, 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 patrz, brawo, brawo, brawo.
Yy, jesteśmy tu na stadionie Tarnowi.
Na kebab nic się nie należy, na setkę.
Na stadionie.
O, o.
Na trybunach jesteśmy. Cześć. Wiadomo, że nie Polak.
No, ja słyszałem już. Dobrze pan, ale może zrobią dobre.
A kto strzelił i jak?
Czekaj. Wiciu, pierdolnij bombę.
Łe! Urbi strzelił drugą?
Yy, Urbi?
Głową? Ale ktoś wrzucił, no?
A czemu nie kupiliście tego bębna?
Nie wiem.
Czemu nie kupiliście bębna?
Robię zdjęcia, nie czuję tych emocji no piłkarskich. Ja nie wiem, co się dzieje na boisku.
Ale ogólnie dzisiaj to jest taka grobowa atmosfera. Ale jak zjem kebab gemuzę, to o.
Ale już jest, wiesz, już dwa zero to już jest.
No. A co do żaby idziesz po jakieś piciu?
No.
Po tego Red Bullka?
No. Ej! Ej! Wolny, wolny. Spalony.
A to wolny z dobrego miejsca jest.
Albo, a to rzut wolny w takim razie, panie sędzio. A cofnął, tak? Ten spalonego pokazał, a ten... O chuj tu chodzi.
Oni się nie dogadują ze sobą, wiesz? Oni się nie lubią.
W separacji może są.
Chyba tak. Oni przed meczem widziałem, że się usunęli z Facebooka, wiesz? I odobserw- odobserwowali na Instagramie.
A. Aha.
To jest po zawodach. To Trzaskowski może uratować im ten związek. Jak zalegalizuje te, wiesz, wybryki z plusem.
Ja co, co chodzi z tym Mentzenem, że on z nimi piwo chlał, kurwa.
A to pewnie pod content.
Pod content.
O, on ma czterysta I Q. Mentzen, Mentzen to jest chodzące jaj.
Eee, wiesz, tak to było chyba tak w ramach polaryzacji takiej, nie?
A widziałeś później, co się działo?
Że nie gadali, że ten Mentzen jest. Później chyba tam jechał z nim, nie?
Nie, przyszli ludzie i krzyczeli na tego Trzaskowskiego.
To, bo nie, ja widziałem tylko...
To wyglądało, jakby było to ustawione. Ale pewnie nie było, ale... Ja śmiesznie wyszło. A nie chce pije piwko, stary, on ma, on ma lokal, Mentzen jest biznesmenem.
Ojej. No fuj, on dla, dla pieniędzy tam nie poszedł, nie?
Zamiast truskawek to ziemniaki są przecież.
Ale zajebał mu, kurwa, w nogę.
Ale dał!
A już będą zaraz młode, będą kopane, no.
Ja tu żółta już, panie sędzio, panie sędzio, kartonik, kurwa, bardzo ładnie.
I yellow card.
Brawo.
Brawo dla sędziego.
Kurwa, po bramce naszej tak żeśmy nie bili brawo jak po tej żółtej kartce.
No bo teraz przestaną tak kopać jak konie, kurwa.
No, trzeba w zarodku ich tam zaraz wykartkować.
Oni nie wiedzą, że Dumel kurwa sześćdziesiąt cztery kilometry przyjął, to trzeba szanować, kurwa, a nie nogi wystawiać.
No, dokładnie, no kurwa. Chłop na głowie stanął.
On jeszcze w piątej lidze chce zawojować.
No.
Kurwa, on jest szybki jak sraczka, patrz to. Widzisz, jak dobiegł do tej piłki?
Ale dobrą piłę da, aj, by się, kurwa.
Dobrą piłę dał. Tylko wiatr ją, wiesz, mu tam zepchnął.
Ale co, ej? Brawo, Bakalele! Goli chuj! Goli chuj!
Nie zdziwiłbym się, nie zdziwiłbym się.
Ostatnio daje mi umowę nową.
Jakby tym betonowym łbem z połowy zajebał.
Tak patrzę na tę umowę.
Takiego jeszcze nie było. Bakuś wziął do siebie, że nie strzelamy z pola karnego i postanowił zajebać z główki z połowy.
<laughs> I prawie strzelił, kurwa. Nie, Bakuś nam wyszedł.
No.
Śmieszny się tam, kurwa, wylosował bydlun.
Może powinien ogolić łeb, to by weszła, albo byłby twardszy. By się mocniej odbiła.
On się tak boi, że gili od razu podnosi.
Nie bądź.
Za mało mu? A Hubert to teraz w szoku stoi. Mówi, ja pierdolę, jak to się stało.
O, Wiciu nie lubi, Wiciu nie lubi drogi na skróty. Może być.
On kiwa nawet swoich.
Objazdem może być. O. Wiciu lubi podróżować. Widzisz, byłby kara.
No, byłby karaś, to by było.
Ja nie wiem, czy tu jest jakaś akustyka, bo ja nawet trenera naszego nie słyszałem, jak krzyknął. Bo zawsze słychać jakiś tam głos z drugiej strony, nie? A dzisiaj tak jakby, nie wiem, jakaś bariera
Ej, faktycznie, no, on coś gada, a my nic nie słyszymy.
jakby jakaś bariera akustyczna była na środku murawy.
A na bank krzyczał, bo machał łapami.
No, no dokładnie tak.
I tak, tak szybko, nie? Więc na, na bank tam dwie kurwy leciały, nie?
On nam pokazuje, cześć.
Witam, witam.
Siema, siema.
Jak myślisz, już pokroili mi to mięso?
Pięć minut doliczam. Yy, myślę, że pokroili i już zawinęli. Łe.
Dobra, pa, pa, pa.
Brawo!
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 Brawo młody!
Ale teraz idziesz centymetr więcej.
Super!
Pa.
Brawo!
Brawo!
Teraz interwencję daję. Frika.
Ej, na pół? Jak możesz mnie obstawić?
Ty. Frika.
Yy, jest dwa zero, panowie? dwa zero, nie?
dwa, dwa zero, no. Oho, Adaś jest. Witam Adasia, witam. Ktoś odjebał, tu zo.
Proszę zobaczyć.
Bramkarz, kurwa, bez dysku. Ty bez frekwencji, co wy kurwa robicie?
Jak tam Nagan? Bolą jeszcze te plecy, czy nie? Co? Chuj? Czyli do gry nie jesteś.
Na ławkę tylko młodego rozgrzać.
Czyli tak do sztuki.
Młodego rozgrzać.
Aha.
Nie, to nie tak, nie możecie być chorzy. Nie możecie być chorzy. Adasia, strzelisz coś dzisiaj?
Widzowie, zaczynamy drugą połowę.
Z daleka
Jest bardzo dobrze. Prowadzimy dwa do zera po golach naszej armaty, czyli Urbiego numer siedemnaście. Nie wiem, ile on już tych bramek nasakał w tej rundzie. Z dziesięć już ma? Tak.
A z tego osiem z główki.
Z osiem z główki i dzisiaj jest plan zrobić hat-tricka z główki.
Ej, ej, ej. Ej, pizda, ej, ej, ej.
Już tam widzę, że zakusy są na trzecią brameczkę, także jest bardzo dobrze, a w drugiej połowie będzie jeszcze lepiej.
Tak jest.
Brawo, że zajebisty wynik. Fajny mecz. Brawo dla zmienników, bo zrobili zajebistą robotę.
Tak jest.
I jedziemy dalej! Tak się bawi, tak się bawi, pompa Team! Tak się bawi, tak się bawi, pompa Team! Tak się bawi, tak się bawi, pompa Team!
Kto wygrał mecz?
Pompa!
Kto?
Pompa!
Kto?
Pompa, pompa, pompa! Do boju, do boju, do boju! Pompa Team!
Brawo! Brawo! Zapytamy może tutaj strzelca dwóch goli, naszego kapitana Sebę. Gratulacje. sześć jeden, zajebisty wynik. Owińska wtapiają, bo remis to jest stopa, my wygrywamy, umacniamy się na drugim miejscu.
Tak.
Trzy punkty przewagi. No pierwsze miejsce już nie ma szans, ale no to drugie, no, no nie ma chuja, nie wypuścimy chyba tego.
Nie, nie, nie. No nie, no jeszcze mamy bezpośredni z nimi mecz, tak naprawdę, więc znowu mecz o sześć punktów. No i widzimy się w barażach.
Czyli co, ostatnia prosta przed nami.
Dokładnie tak.
Mega ciężkie mecze, bo po, be, os, przedos, przedostatni Owińska, ostatni mecz z liderem, z trzynastką, także teraz każdy mecz jak wielki, wielki finał, widzowie.
Mecze ciężkie, no Owińska, tak, trzynastka.
sześć jeden, poszło gładko. Żegnamy Was z Tarnowa Podgórnego i widzimy się za tydzień na meczu na nowym średzkim Stadionie Narodowym. Bęk!